Wracamy z apteki. Kupiliśmy. Agnieszka będzie żyć. Ale też przyszedł mi jeszcze jeden taki bardzo ważny temat do głowy, bo dzisiaj w TVN-ie rano przygotowując dziewczyny wam śniadanie.
Tak, i tobie też.
No sobie też, nie tobie też.
No ale w sensie mówię o tobie, nie o sobie.
No, oczywiście.
No.
Takiego faceta to ze świecą.
Dokładnie. Z latarką w tych czasach.
Albo z lata. W telefonie najlepiej.
Najlepiej.
Ale wiecie, co było dzisiaj w TVN-ie? Rozmowa z ojcem, który był z dzieckiem z zespołem Aspergera. Między innymi dziecko uczestniczy teraz w terapii Tomatisa. A wszystko bardzo fajnie. <clears throat> Tylko ja bym chciał, może byśmy powiedzieli kilka słów do <clears throat> rodziców, którzy boją się diagnozy, boją się orzeczenia, że jego dziecko może być w spektrum. <clears throat> I ogarnia ich totalna panika, świat się zawala, przyszłość mojego dziecka pod wielkim znakiem zapytania. <laughs> Jeszcze słuchaj, kiedyś raz drugi na mądrym wykładzie usłyszałem, że spektrum to jest choroba.
Mhm, ale to jest bardzo często mylone. To nie jest choroba, to jest zaburzenie.
Całościowe zaburzenie rozwojowe, drodzy Państwo, a nie żadna choroba.
Dokładnie. Warto by nakreślić to, że chorobę da się wyleczyć.
Bo możemy ją zdiagnozować i znamy przyczynę.
Tak.
A tu niestety, jeżeli chodzi o spektrum, już tutaj chcemy powiedzieć, że idziemy w tym kierunku, że od przyszłego roku nie będziemy wyłączali zespół Aspergera, po prostu mówimy o szerokim spektrum, czyli zespół Aspergera również będzie wchodził w spektrum, czyli do jednego wora,
I to się ogólnie będzie nazywało dziecko z ASD.
czyli Autism Spectrum Disorder. Nie musimy się uczyć angielskiego, bo po co języki obce są nam obce, ale słów kilka do rodziców. Jeżeli widzicie,
Wy lub nauczyciel.
ktoś
Tak.
widzi, czujecie niepokój, widzicie, że coś jest nie tak, skonsultujcie się z terapeutą, z psychologiem, z pedagogiem, z kimś, kto siedzi w spektrum. Jeżeli trzeba, im wcześniej pójdziecie do poradni, im wcześniej będzie diagnoza, tym wcześniej możemy zacząć pracować i te skutki możemy wcześniej niwelować.
Bo to nie jest koniec świata. To jest piękna przygoda.
Tak, którzy mi kiedyś powiedzieli, to jest fantastyczna przygoda.
Tak. Bo my pracujemy na co dzień z dziećmi w spektrum, z dorosłymi w spektrum.
Tak. Nawet jest tak ciekawe, że niektórzy dorośli, którzy mają po 20, 30, 40 lat, się dowiadują, że są spektrum, a nie wiedzieli.
Tak.
Więc luz. Wielcy ludzie, wielcy mistrzowie Bardzo często też byli w spektrum. Nie?
I dzięki nim mamy na przykład światło, drukarkę.
O. Super te telefony i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Tak.
Ech.
Więc należy doceniać osoby w spektrum, bo to są...
Bardzo.
No, chociaż mówi się, że to nie ma nic wspólnego z geniuszem, ale dla mnie to są geniusze.
No słuchaj, ale cała Dolina Krzemowa w Stanach, tak? Czyli kolebka informatyki. Przecież tam ponad 80% pracowników to są wszyscy ludzie w spektrum.
Tak.
Ech, mistrzowie.
No chociaż mówi się o tym, że nie, że to się nie łączy jedno z drugim, żeby nie dzielić tego. Znaczy nie łączyć tego, że geniusz i spektrum.
Nie łączyć.
Natomiast z naszego doświadczenia wiemy, że te dzieci się szybciej uczą, szybciej przyswajają pewne treści i mają niesamowite umiejętności, tudzież, jak to powiedzieć, korbę na pewien temat, w którym są specjalistami.
No.
I to jest piękne. I to może być kolejarstwo, to może być właśnie komputery, to może być każdy temat.
Tak.
No,
Każdy. Są geniuszami. Natomiast was może niepokoić, drodzy rodzice, to, że jest ten brak komunikacji albo zachowanie bardzo niepokojące, agresja, autoagresja. Ale to zawsze, słuchajcie, jest powód tego wszystkiego. To jest też dla dziecka spektrum, to jest forma komunikacji. Ono chce coś przekazać, coś powiedzieć. Więc z tym też się da pracować, to też się da wyciszyć, jeżeli znajdziemy wspólną linię porozumienia z takim dzieckiem. My mamy nauczyć się jego świata.
a nie on naszego. To jest...
O tym cały czas trąbimy. My mamy się nauczyć jego świata, jego języka. Bo my powinniśmy się do niego dostosować. A nie on do nas na siłę. <laughs> Na siłę jeszcze.
Ale ja wspomnę jeszcze raz, może nadużyję trochę tego słowa, ale to jest piękne, jak takie osoby w spektrum widzą nasz świat, widzą nas, widzą otaczający nasz świat, bo my sobie często w natłoku obowiązków, pracy nie zdajemy z pewnych rzeczy sprawy, a oni widzą wszystko.
Dawaj. Na dłużej. Prawda? Tak.
Widzą wszystko i rozkładają wszystko na czynniki pierwsze.
To jest zupełnie czasami w różnych wymiarach, innych wymiarach niż my widzimy.
Tak.
Słyszą inaczej, widzą inaczej, rozumieją inaczej.
Czasem za dużo słyszą, za dużo widzą i to ich często, często też jest problem dla nich.
Tak. No i doszliśmy do naszego miejsca, gdzie mamy bazę, mamy lekarstwa. Zobaczymy, jak się czuje Agnieszka. Słuchajcie, nasza baza. Pokażemy, jak wygląda.
No, tutaj.
No to weź. Słuchajcie, jak będziecie w Sandomierzu, zapraszamy. Nic lepszego.